Pozdrawiamy naszych widzów z centrum Katanii, z McDonalda. <laughs> Co jecie? Fryteczki?
Makaron.
Fryteczki?
I pizzę.
Hamburgerki? O ja. Zaraz idziemy zobaczyć tą słynną fontannę ze słoniem. Ale na razie pożywiamy się. Wychodzimy z McDonalda i idziemy do fontanny ze słoniem. Prosto przez park w lewo, po łuku, dwie przecznice i jesteśmy przy fontannie. Trafiliśmy przy okazji na jakiś Flomarkt, pchli targ. Jakieś takie ciekawe rzeczy tu są. Troszeczkę jak nasz pchli targ, nie? Nas omija dzisiaj. Może będą też mieli jakieś polskie warzywa. Oni mają obrazy. Idziemy tam, w tłum. Widać, że tam jest jakieś wejście. Albo wyjście w naszym przypadku.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest.
Górą jest trasa dla turystów, a my idziemy dołem, rynsztokiem.
Mi to tu
Mi też coś tu śmierdzi.
Rybą.
<laughs>
O, bo tutaj targ rybny obok.
A, może być. Tak, to jest targ rybny. Dziwnego, że tu śmierdzi. Byliśmy na tej ulicy, ale się nie wpychamy tam, bo to jest za duży tłok dla nas chyba. Zaraz tylko tak z boku zobaczymy. Chodź, chodź tędy. O. <laughs> Patrzcie, jaka Katania jest czysta miejscami. No, postaw na dół. No.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this
I na zakończenie naszego pobytu idziemy na katańską plażę. Jak zwykle śmieci. Niezbyt ładnie. Jakieś stare opuszczone miasteczko. To miasteczko zabaw, czy tam jak to się nazywa. No, a my idziemy do baru.
My nie idziemy tam.
Przyszliśmy na plażę i musieliśmy kupić lody, ale są takie zimne, że chyba tata je musi zjeść. O, udało się. Trzymaj. Co jecie?
Ladi!
No jak było na Sycylii? O. Mati, pokaż buźkę, że to ty.
Latania!
Wracamy tu? Kiedyś?
Latania! Tata!
O, latarnię nawet mamy znowu. A z tyłu Etna. Ponad chmurami. Chmury, a na górze Etna. Wow, żegna nas. Może jeszcze plunie lawą.
Can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this